Siema, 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 z tej strony Bobomeo, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować kasno V dwa, które znajduje się za moimi plecami. Zacznijmy od tego, że tutaj się obrócę i pokażę wam, jak działa. Jak widzicie, różni się to strasznie od poprzedniego modelu, czyli tego, co tutaj się znajduje, który wcześniej pokazywałem, jak się robi. Ponieważ to ma trzy lampki, to ma pięć i działa zupełnie inaczej. Już prezentuję. Podchodzimy do leja, wrzucamy diamenta i klikamy guzik. W tym momencie nam roluje lampki. Jak wypadną na diamencie, to wygrywamy dwie albo trzy nagrody, jakie sobie ustawimy. Możemy na przykład dwa diamenty, trzy diamenty, co chcemy. No teraz nie wyszło, spróbujmy jeszcze raz. No i ogólnie jest dwadzieścia procent, że wypadnie każda z tych lampek, więc żeby wygrać jest dwadzieścia procent szans, osiemdziesiąt na przegraną. No coś nam się nie udaje, ostatni raz. Może teraz wyjdzie. Jak nie, to przechodzimy do poradnika. No to nie wyszło. <laughs> Przechodzimy do poradnika. Do zbudowania tego kasyna będą Wam potrzebne wszystkie itemki, które tutaj się znajdują. Możecie sobie teraz zatrzymać, przygotować je, żeby mieć na bieżąco jak budować. No to przechodzimy do budowy. Będzie Wam najpierw potrzebna ściana trzy na czternaście. Tego już nie będę Wam tłumaczył, jak się robi, bo chyba każdy potrafi taką ścianę zbudować. Jak mamy tą ścianę, to wycinamy otwory tu, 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 tu i tu, żeby były trzy, cztery i tutaj piąty otwór. W te otwory wstawiamy czerwony beton i bloki diamentu. Czer-, tutaj betony, tu też betony i po środku blok diamentu. Następnie kładziemy lampy na każdy z tych bloków i przysłaniamy je tym samym blokiem, co miały od spodu, czyli coś w tym stylu. Przechodzimy do lewej części, robimy dziurę tutaj i w tą dziurę wstawimy podajnik, lej i guzik. Bierzemy ten podajnik, kładziemy w tą dziurę. Nie w tą stronę, przepraszam. Musimy obejść z drugiej strony. O tak, teraz stawiamy tutaj guzik. I jak mamy ten guzik, to kładziemy lej wchodzący do podajnika. Następnie przechodzimy z drugiej strony i tutaj polecam Wam wykopać taką dziurę, jak ja właśnie zrobię. Tutaj dwa na czternaście i tutaj jeszcze jeden pod spodem. Teraz bierzemy skrzynię. Skrzynię stawiamy o tutaj. Bierzemy lej, kładziemy lej tu. Chwilowo tam kładziemy blok, żeby oprzeć o niego lej. Jak widzicie, ten lej jest skierowany w tą stronę. Teraz przechodzimy znowu naprzód. Jak widzimy, ten podajnik, to rozkopujemy tutaj dwa podłogi. Dwa bloki podłogi. I kładziemy podajnik w tą stronę. Po czym zatykamy podłogę. Oczywiście to może być co chcecie tutaj. Każdy inny blok. Byle nie powietrze. No i jak mamy to, to teraz bierzemy lepki tłok.
Budujemy tutaj raz, dwa i kładziemy tutaj lepki tłok. O tak. Dobrze, jak mamy ten tłok lepki tutaj, bierzemy detektor i kładziemy go tak, żeby miał oczy w tą stronę. Następnie bierzemy lepki tłok kolejny i kładziemy pod tym czerwonym blokiem, betonem. Bierzemy kompostownik i kładziemy tu. Następnie komparator. Jeden był w górę i tu budujemy taki kształt. Kładziemy komparatory dwa, jeden w tą stronę, drugi w tą. Bierzemy redstone i kładziemy go w tych miejscach. Teraz przechodzimy tu i kładziemy detektor, idealnie patrząc się na tą krateczkę tu, tak żeby oczy miał z tej strony. Wracamy się do skrzynki, kładziemy dwa bloki, to, tak, tu redstone, tutaj blok dźwiękowy i tutaj blok złota. Następnie wracamy się do tego bloku dźwiękowego i klikamy go sześć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Bierzemy sproszkowany redstone i kładziemy go obok tego podajnika tu na dole. Przechodzimy do tego kompostownika, na razie jedynego. I teraz uzupełniamy go trzciną cukrową albo raz, albo dwa razy. Jeśli go uzupełnimy raz, tak, to będą wylatywać dwie nagrody, a jeśli go uzupełnimy dwa razy, to będą wylatywać trzy nagrody z tego podajnika, co daliśmy go tutaj. Czyli zależnie od tego, czy chcemy, żeby wygrane zostały dwie czy trzy nagrody, to uzupełniamy to różnie. Ja dam na dwa stopnie, ponieważ no, wolę, żeby były trzy na przykład diamenty, jak to będzie za diamenty. Za tym de- detektorem o tutaj niszczymy trawę, bierzemy dwa bloki, kładziemy tu i tu, po czym kładziemy przekaźnik ustawiony na trzeci tik, czyli kładziemy i raz, dwa. Teraz bierzemy nasze bloki emeraldów i bloki dźwiękowe. Kładziemy pięć bloków emeraldów, każdy pod lampką, o tak, i pięć bloków dźwiękowych na lampce. Teraz bierzemy pochodnię redstone'ową i kładziemy ją na środkowym bloku dźwiękowym, przez co powinien ten oto tłok się przesunąć. I przechodzimy do klikania, czyli najpierw przechodzimy do tego środkowego bloku i klikamy go trzynaście razy. osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy. Te tutaj po bokach klikamy dziesięć razy, a te na krańcach klikamy po sześć razy.
Bierzemy wełnę i kładziemy ją między blokami szmaragdów. Tutaj wystaje o dwa. I z drugiej strony. I cały pasek dotąd. Teraz jak mamy te dwie końcówki, tutaj jest źle, to musi spaść o dwa. I po czym tutaj pójść jedno w górę i się złączyć z tym. Kładziemy pięć przekaźników między każdym blokiem dźwiękowym, a na reszcie tych bloków, które przed chwilą postawiliśmy, kładziemy redstone'a. Jak już połączyliśmy to wszystko redstone'em, przechodzimy do tej skrzynki, kładziemy trzy bloki tak i jeden wyżej. Teraz bierzemy pochodnię czerwoną, kładziemy koło leja, bierzemy komparator, kładziemy go w stronę tą, aby te dwa ciuczki były do leja skierowane. Bierzemy dwa redstone'y i dajemy na tym. W tym momencie musimy ustalić, za jaką walutę będzie nasze kasyno. No to w moim przypadku diamenty. Kładziemy w tych slotach w drugim, trzecim, czwartym i piątym po jednym diamencie, a w pierwszym osiemnaście. O tak. Teraz bierzemy szkło, kładziemy je tutaj, koło bloku dźwiękowego i kładziemy kawałek redstone'a. Jak położyliśmy tutaj już szkło z redstone'em, bierzemy kompostownik, kładziemy go obok leja, stawiamy tutaj blok i kompost-, i komparator, przepraszam, jest skierowany o tak. Teraz bierzemy trzcinę albo inne nasiona, w sumie to jakakolwiek roślina, nawet liśćmi to można uzupełnić. Uzupełniamy to na maksa, żeby wyskoczyły takie białe. No, okej, jest, tyle. Bierzemy teraz beczkę, kładziemy ją oto w tym miejscu. Następnie lej, o tutaj. Na leja kładziemy kompostownik, obok beczki kładziemy kawałek szkła. A teraz bierzemy jeszcze komparator i kładziemy go tak. Nie, w odwrotną stronę. W tą stronę. Bierzemy lej, kładziemy go skierowanego do kompostownika i postawiamy podwójną skrzynkę, którą potem uzupełnimy trzciną. W tym czasie stawiamy blok wełny tutaj. No w sensie, no czego chcecie wełny? Nie musi być wełny. Ja robię w różnych kolor, kolorach, żeby łat-, łatwiej to było odwzorować. Idziemy z nim aż tu do końca i kładziemy bloki wełny w każdą tą stronę. Y, do każdego przekaźnika. Teraz bierzemy przekaźniki i je kładziemy o tak, po czym bierzemy sproszkowany redstone i kładziemy na żółtej wełnie.
Co teraz przechodzimy do uzupełnienia tej skrzyni. Możemy ją uzupełnić albo trzciną, albo kaktusami. To sobie tutaj wezmę sporo trzciny. Jak ją znajdę. Tutaj powinna być, no. Weźmy parę staków, tego jak najwięcej musimy mieć. Nawet możecie sobie podłączyć jakąś na przykład farmę automatyczną, żeby to u-, od razu leciało do tej skrzyni. Jak widzicie, to napełnia kompostownik. Następnie przechodzimy tutaj niżej. Tu sobie wykopałem dziurę, żeby było łatwiej. Kładziemy blok redstone'a, a na niego pochodnie. Niszczymy. I to się powinno tak zacząć kręcić. Jak widzicie. I wydawać dźwięk. W tym momencie idziemy tu. Kładziemy przekaźnik. I pi-, o! <laughs> Idealnie wylosowało na środku i wyleciały nagrody. No to wam pokazało. E, nagrody kładziemy. Tutaj dajemy nagrody. Mogą być diamenty, co chcecie. Mogą wylecieć albo trzy, albo dwa. Zależnie od tego, jak ustawiliśmy tutaj w tym kompostowniku. I teraz jeszcze bardzo ważna rzecz, której zapomniałem wcześniej. Tutaj na czubek tego bloku kładziemy też redstone'a. No i możemy sprawdzić, czy to działa. Wrzucamy diamenta, klikamy. No i nam losuje. No, nie wyszło. Ale tam wyszło pierwszy raz, jak to było jeszcze, zanim wrzuciłem diamenta. O, i wygrałem. Jak widzicie, mam jeden diament i są cztery. Trzy wyleciały. To by było na tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak macie jakieś kom-, pytania, to zostawiajcie w komentarzach. No i zostawcie lajka, suba. Siema.